Duży i tani stroik na grób. Dzień dobry, witam Was na kanale Domowe Pasje Anki i zapraszam na kolejną dekorację. Tym razem będzie to dekoracja na grób z wrzosami. I będzie to duża dekoracja i bardzo tania, jak do swoich gabarytów. Zobaczcie, jaki piękny mam wrzos. Nie widziałam jeszcze takiej płożącej odmiany, ale wygląda naprawdę niesamowicie i pięknie. I na pewno jeszcze kupię sobie taki wrzos, bo jest cudowny. I zobaczcie, mam zwykłą doniczkę, osłonkę do donicy z parapetu. I w tej donicy zrobię taką pionową, taką podłużną dekorację i będzie idealnie wyglądać na grobie. Wykorzystałam jeszcze dwie gąbki florystyczne. Widzicie, ja je pocięłam, jeszcze będę je ciąć, tak żeby dopasować sobie te wrzosy i później będę wypełniać wszystko tują. I zobaczycie, jaki piękny będzie efekt końcowy. Polecam Wam wykorzystanie takich donic z parapetów. One są podłużne. Zawsze jest taki problem, to chciałoby się na grobie położyć te kwiaty, żeby one były takie prostokątne, tak jak mamy groby. I taka doniczka jest idealna do tego. Ja wykorzystałam też tuję, z której robi się taką kulę. Ona ma dłuższe te swoje gałązki i elegancko można taką donicę przykryć. Donica stała nieużywana, więc postanowiłam ją wykorzystać właśnie w ten sposób. Dekoracje na grób będą w październiku pojawiać się częściej, bo wiem, że też czekacie na takie dekoracje. Dajcie znać w komentarzach, czy same robicie takie dekoracje, bo wiem, że tutaj jest większość pań. Jest mi bardzo miło i jestem ciekawa, z czego lubicie robić takie dekoracje na grób, na cmentarz. Dajcie znać koniecznie w komentarzu. Wrzosy ustawiłam sobie tak, żeby jeden był trochę wyżej, ten z przodu będzie trochę niżej. Dekoracja będzie bardzo ładnie wyglądać i z boku na grobie, i przodem, jak się do grobu stoi. Też będzie to ładnie wszystko wyglądało. Polecam Wam korzystanie z tych roślin, które macie wokół siebie. Jeżeli macie ogrody, macie tuje, jakieś inne krzewy, które idealnie się też nadają do takich dekoracji, to wykorzystujcie je, bo naprawdę warto. Taka dekoracja z wykorzystaniem takiej donicy z parapetu, takiej podłużnej, da nam niesamowity efekt końcowy. Więc teraz będziemy sobie elegancko zapełniać taką tują. Zobaczcie, jak pięknie te gałązki wiszą. Wspaniale wypełnią nam tą przestrzeń między roślinami a rantem donicy i jeszcze dodatkowo przykryją nam tą donicę, bo te wiszące gałązki będą takie do ziemi, będą całą donicę okalać. Więc naprawdę dekoracja podoba mi się, wyszło bardzo ładnie. Wierzcie mi, że na żywo to wygląda jeszcze piękniej. Taka duża dekoracja będzie na grobie wyglądać bardzo efektownie. Także zachęcam Was do przeszukania swoich piwnic, garaży. Może macie jeszcze taką donicę podłużną, która gdzieś leży. Warto wykorzystać ją teraz na 1 listopada. A gdy dodamy jeszcze znicze wokół tej dekoracji, naprawdę będzie bardzo bogato, bardzo tak bujnie, tak jak mówię, efektownie, bo ta dekoracja robi wrażenie, bo mam tutaj tą dłuższą donicę. Więc zobaczcie, i teraz trzeba po prostu sobie tą tuję tak wypełnić, żebyśmy na oko i z lewej strony, i z prawej, i z przodu, jak patrzymy, tak, żeby wszystko elegancko nam tutaj przykrywało. I zobaczcie, ja dałam gałązki odwrotnie te z tyłu, które będą, tak żeby one były troszeczkę takie dłuższe niż te po bokach i z przodu. I bardzo taki ładny to dało efekt wizualny. Za wrzosy zapłaciłam 10 zł za te drugie, a te potrójne z tym takim wrzosem płożącym, białym, za tą mieszankę zapłaciłam 16 zł. Tu je ucięłyśmy z moją siostrą w jej ogrodzie, więc przywiozłam, mam tu je za darmo. Doniczkę kupiłam już bardzo dawno temu, więc w zasadzie tak naprawdę zapłaciłam tylko i wyłącznie za wrzosy teraz, więc kosztowało mnie to 26 zł cała ta dekoracja. Gąbka kosztuje od 2 do 4 zł w zależności gdzie kupujecie. I tak jak widzicie, wiązanka na grób, dekoracja taka wcale nie musi być bardzo droga. Ja zawsze lubię dekoracje naturalne, nie lubię tych sztuczności takich, staram się ich nie używać, sztucznych kwiatów, chociaż wiem, że one bardzo długo stoją, ale jednak ma to swój urok. Wolę częściej zmienić dekorację na grobie, zrobić coś, co jest dostępne, co mam pod ręką i wtedy też mam taką satysfakcję, że sama coś zrobiłam i niedużo za to zapłaciłam, więc to jest też bardzo duży plus. Szyszki mocuję sobie drucikiem na wykałaczkę, na patyczek do szaszłyków raczej. Wykałaczka jest troszeczkę za mała, więc mam patyczki do szaszłyków i na tych patyczkach owijam sobie drucikiem Taką szyszkę, żeby ją mocniej przymocować. Można też mieć taki grubszy drucik, gdzie wystarczy tylko owinąć taką szyszkę i drut wbić sobie w dekorację. Ja nie mam takiego drucika, muszę kupić, więc sobie przymocowałam do takich patyczków. Nawet tutaj jedną szyszkę czy dwie położyłam sobie luzem. Niech będzie, nikt nie będzie tym rzucać, przekładać, więc nic się z tą dekoracją nie stanie. Wzięłam jeszcze sobie z donicy, mam starszy taki wrzos, ale on jest pięknie powyginany i tutaj też będzie tak ładnie wyglądać i bardzo pasować. Dajcie znać, co myślicie o dzisiejszej dekoracji. Mam nadzieję, że troszeczkę pobudzi w Was też kreatywności przed zbliżającym się listopadem, bo wtedy będziemy już przeglądać przeróżne stroiki na grób, na cmentarz, dekoracje. Także mam nadzieję, że ta też Wam się spodoba i też weźmiecie pod uwagę zrobienie takiej dekoracji. Można też zrobić w mniejszej donicy, ale też wykorzystać sobie tuje, wrzosy, szyszki i będzie to bardzo pięknie wyglądać. Ja za dzisiaj Wam cieplutko dziękuję. Piszcie w komentarzach, co myślicie i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!